I witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z Assassin's Creed Unity, gdzie robimy to co zawsze, czyli biegamy po świecie i próbujemy cokolwiek zrobić tutaj ciekawego. Tą stronę mamy prawie skończone, tak w sensie są tu jakieś skrzynki, których nie widziałem jeszcze i są tu jakieś rzeczy, jak na przykład to czy tamto. Ale niezbyt mnie to aż tak obchodzi, ja myślę, że tutaj to już poszukamy, jak mówiłem, później. A na pewno zagadki Nostradamusa zostawię sobie na później. No to co, tu jest jakaś skrzynka, to wiemy, to jest tam pod ziemią. Nie chciałem mi się tam wchodzić. Możemy przeskoczyć chyba tutaj, co? A jest tu jakiś dom pociech, kurde? O, jest jakiś ten. No i przepraszam za telefon, po prostu. Pika, pika, pika. Dobra, jestem, przepraszam was za to niechlujne moje podejście tutaj do odcinka, dobra. Widzę tutaj już coś, to mogę zdobyć. Kurde, czy to musi mi tak pikać? Czekajcie, będę chyba musiał wyciszać telefon na nagrania. Dobra, już jesteśmy. Przepraszam, jak zwykle. Kurde, chciałem na to wskoczyć, ale się nie udało. Czekajcie, bo to jest na górze, tak? Dobra, mamy to. Co my tu jeszcze mamy? Tam mam zagadkę Nostradamusa, niezbyt mnie to obchodzi. Tu mam misję. O, i to jest coś, co chcę. Paryskie opowieści. Może będą kontynuowane. Tak, od razu musimy się rozglądać za skrzynkami i innymi rzeczami. O, widzicie, o to mi chodziło. Już jest skrzyneczka, już jest skrzyneczka, tylko ona jest tutaj na górze. Czy ja mogę ją jakoś tutaj zabrać, tak? Czy ja muszę od góry wejść? Czy od dołu? Strzelam, że od dołu. Ty, no nie. I co to są za budynki? Bez schodów na górę. Monsieur, je peux pas.
Nie wiem, czemu zrobił taki ruch. Ciekawe te walki niektóre są, nie? Muszę się w ogóle rozsiąść, czekajcie, o. Od razu wygodnie, bo ja tak usiadłem krzywo i tak szczerze nie było mi nawet wygodnie. Do odcineczka trzeba jednak wygodnie, tak sobie stwierdziłem, że to jest chyba najlepszy stan. 40 skrzyń w tej dzielnicy. No dobra, mamy jedną. Mamy...
Citoyens, j'ai besoin de votre aide. Citoyens, Paris a besoin de vous.
No dobra, zwyklił ten rusznika templariuszy. Rusznikarza.
Que puis-je faire, Théroigne?
Paris ne se libérera jamais de ses chaînes avec de tels mousquets. Les armes qu'utilisent nos ennemis sont bien meilleures.
D'où proviennent ces armes?
Les criminels sont approvisionnés par un mystérieux armurier et reçoivent le soutien de riches financiers.
Voilà qui est suspect.
Tuez l'armurier et mettez la main sur ses plans. Nous saurons en faire bon usage.
Nie ma sprawy. Mam, pamiętajmy jeszcze tą umiejętność wtopienia się w tłum.
Ça suffit. On a bien entendu. Maintenant, oui, d'accord. Du calme.
Okej. Nikt mnie kurde nie zauważył w tamtym miejscu. Dobra, dobra, bo ja tutaj muszę zrobić inne rzeczy.
Viens ici, compatriote! Attrapez ce chien!
Prościzna. Sprawdźmy jeszcze. Nie ma tu nigdzie skrzyneczki, niestety. Czuję, że tu w ogóle na tym terenie będzie więcej skrzynek z trzecim zamkiem. Tak się wydaje jednak, nie? Ale na tych pierwszych też były, więc zobaczymy.
Mamy tych pieniędzy bardzo dużo. Miałeś tu rację, Rewan, naprawdę pławimy się tak naprawdę w funtach. Na razie nie mam pomysłu, na co je wydać. Nie wiem, czy w ogóle jeszcze je wydam w ciągu tej serii.
Mes employeurs ne vont guère apprécier ces retards.
Votre patience sera récompensée, ainsi que vos employeurs.
Je perds patience. Je ne suis pas venu dans ce trou puant pour attendre des livraisons.
Nous faisons de notre mieux, mais les alliés de Méricourt sont fort gênants.
Si vous ne pouvez l'emporter avec de meilleures armes, c'est que vous ne valez rien.
Dobra, każdy załatwiony.
Je peux vous assurer que la prochaine cargaison sera là cet après-midi.
Tylko tutaj widzę, że nie ma przejścia. O kurde.
Viens ici, toi, que je t'écrase.
Czy oni tu mogą wejść?
Il a dû perdre quelques pièces.
Tamci na dole mnie widzą, ci nie widzą.
Je suis juste derrière.
Regardez-le courir!
T'auras de la compagnie.
Les oreilles ne m'ont jamais trahi.
Czy oni tam się klepią już z kimś?
Très curieux.
Les plans ne sont pas là. Ils doivent être à l'armurerie.
Ej, przypierdzielił. Nie no. Tak mi chłop przypierdzielił. Dobra, tam jest skrzynka przy okazji. Prawdopodobnie muszę tutaj wejść. O kurde, skichałem drugi zamek. Skichałem dwójkę zamek, no. Jakim cudem, nie wiem. Tak, miałem ochotę dzisiaj coś prostego, wiecie? Coś takiego nie wymagającego ode mnie dzisiaj wielu tam umiejętności. Coś, żeby sobie pochillować, wiecie, tak jak mówię, asasynki po to są, nie? Jakbym pewnie jeszcze do symulatora sklepu dodali dzisiaj update i myślę, no nie, nie zdążę zrobić tego, co chciałem zrobić. Muszę teraz kupić kolejne rzeczy, kolejne ulepszenia tam. Kurde, ja chciałem ten achievement, tylko zrobienie już jest normalnie trudne. What the hell? No i tak kurde. Mam po prostu w głowie, że dużo mi zajmie to czasu. Teraz jeszcze bardziej nadrobić, bo doszły jeszcze jakieś warzywa, jakieś coś, ale doszedł market. Dużo się pozmieniało, nie? Więc będę miał co grać. Tak, gram w symulator supermarketu, ale solo. Bez YouTube'a. Coś trzeba robić, nie? W wolnym czasie.
Dobra, co my tu jeszcze mamy?
Alors, tout va bien?
Dobra, jako babeczkę się możemy zakraść.
Passez, vieillotte.
Donnez-moi 10 hommes équipés de ces mousquets, et je ferai.
Może uda nam się. Chyba nas nie widzi.
Il se passe quelque chose.
Reviens, j'ai 10 pouces d'acier qui aimeraient faire connaissance avec ton crâne. Tu ne m'échapperas plus.
Jak chłopy nie mogą zejść ze swojej tej.
Vermine!
Lubię ten ruch, jak on go od razu, wiecie, położy na ziemię i bardzo łatwo wtedy można załatwić przeciwnika. Tak to, że tak.
Ma parole.
Kurde, no rozstrzelali mnie. Dobra, ale plany będą zdobyte. Kolejna misja, myślę, wykonana, chociaż pewnie trzeba będzie jej oddać. A, tamci się w ogóle nie przyjęli. Czy muszę coś z nimi zrobić? Dobra, pomówić z naszą koleżaneczką.
Il y a un corps sans vie ici! À l'aide! Vite!
Tu as manqué la dernière charrette pour l'Autriche, traître!
J'ai déjà eu mon compte d'ennui. Merci bien.
Tu crois pouvoir me perdre?
Dziękuję za pomoc, trochę się spóźniliście, ale dziękuję.
Beau travail, citoyen. Ces mousquets auront raison des ennemis de Paris.
Le plaisir est pour moi.
Jest kolejny quest z nią pewnie. Dobra, on jest na górze ten quest.
Arnaud!
A ty się teleportowałaś, nie? Dobra, grupy prostego wezwania do wstąpienia w szeregi.
J'ai eu une idée de génie. Je veux lever une armée, une armée de femmes. Ce sont les femmes qui ont le plus souffert, et ce sont elles qui sauront remettre les choses sur pied. Et quand je parle des femmes, je parle de celles des rues, vous les connaissez. Les prostituées, les fleurs de pavé. Allez dans les bordels et remettez-leur ces papiers de recrutement. Elles me rejoindront par centaines.
No dobra, mam nadzieję, że wiesz, co robisz. Psalala. Dobra, ja sobie jeszcze ten tryb muszę cały czas włączać, przeszukiwać teren, no i właśnie dzisiaj w ogóle mam taką bardzo ochotę, chciałem no, nagrywać oczywiście, bo muszę teraz się wyrobić tydzień do przodu, bo za tydzień mam randkę taką, że przyjeżdża do mnie taka jedna kobieta, więc tak, będę miał zajęty cały czas, cały weekend i cały dom, raczej mieszkanie. <laughs> No i tak śmiesznie mówiąc, tak, jestem teraz zajęty będę. Ale chcę narobić odcinków oczywiście, ja nieważne co, zawsze odcinki muszą być. Nieważne co. To wam powiem, nieważne co się stanie, odcinki muszą być. Kurde, no nie mogę tu wejść. Tak, tak, tak. Zbyt ważny, zbyt dużo pracuję na to i tego YouTube'a swojego, zbyt dużo poświęcam siebie, tak jak wiecie, że jest takie moje hobby, żeby, nie wiem, teraz po prostu rzucać to dla czegoś innego, wiecie. To zawsze będę trzymał, nie? Tego się nie bójcie. Nieważne, czy związek, czy relacja, czy jakieś wakacje, zawsze filmy będą. Chyba że umrę. Wtedy w piekle, czy tam w niebie, czy tam gdziekolwiek pójdziemy w grobie, będę nagrywał dalej. Co było dla mnie chyba koszmarem? Jakbym miał nagrywać wiecznie i cały czas te gry wychodzą i nie mogę nadrobić. Wiecie, taki koszmar, że nigdy nie skończysz, nigdy nie skończysz.
Tu aurais mieux fait de suivre les aristos en Angleterre. Arrêtez ces gars!
Tu es moins rapide que tu le crois. Je vais te trouver, moi. Tu vas voir.
Muszę kupić na pewno medykamenty, ale też spróbować muszę następnym razem trochę spokojniej to zrobić. Tak, troszeczkę spokojniejszy.
Une armée de femmes? Il était temps. J'en suis.
Dis-lui que je serai là.
Tout pourvu que je foute le camp d'ici.
Są też te misje tych wszystkich tych, no będzie co robić. Oj, nie mam tych nabojów, kurde.
Hé, reste là, citoyen!
Je vais te tuer, vermine!
Ja bym chciał tutaj skoczyć.
Donnez l'alerte! Il y a un corps sans vie ici! À l'aide! Vite!
Dobra, bo to jest dużo strażników, nie wiem, czy zauważyliście.
Arrête-toi, citoyen!
Toi là-bas!
Par l'enfer!
Il se passe quelque chose.
Allez, passez derrière lui.
Tu t'es pissé dessus, hein?
Ale dobrze jest wojsko.
Ah, c'est fini pour toi, mon ami.
Une journée pour la Révolution?
Seigneur, je vais y laisser ma santé.
Ça, tu l'as dit, ma belle.
On dirait que ça s'agite.
Attends un instant. Je vais te rattraper.
Vous n'avez pas le droit.
Je n'ai rien fait. Rien du tout. Pitié. Ce n'est pas ma faute. Oh, Seigneur.
Ale walka nie... Śmieszna, śmieszna. Chłop mnie widzi, nie widząc mnie, to jest trochę ciekawe.
Un mouton a fini par mordre le berger.
Tu es à moi. C'est maintenant qu'on va s'amuser.
Czekajcie, muszę go ściągnąć, bo nie da spokoju.
Ya! Ah! Personne ne m'échappe.
Il est temps de s'en aller.
À quoi bon t'enfuir? On est maître de ces rues.
Zabiłem cywili? Łocie, panie. Nie chciałem. <laughs> Nie chciałem zabijać cywili. Oni mnie zmusili. Ale to kurde dużo walki. Tak, żeby było, wiecie, pusto i czysto.
Pour Méricourt, compte sur moi.
On aura droit à un uniforme?
No oczywiście, że tak. Do zabawy, tak.
Ce sera toujours plus amusant que ça.
Armia kobiet, to jest świat.
Leur argent.
Compte sur moi.
Chłop też? Ale myślałem, że tylko kobiety miałem przywieźć. Za nie mówić, raczej zamówić. Dobra, no nieważne.
Mort à tous les ennemis de la liberté.
Eh, mon beau, t'as envie de te...
Uuu.
Je suis à ses ordres.
Czy jest tu kurde jakiś sklep? Jest tutaj po drodze, możemy tutaj wskoczyć, bo mówię, nie mam już nic, nie mam medykamentów. Dobra, polećmy tam.
Właśnie, jest fajna noc, a ja mam tą lampkę nową, mam lampkę z kosmosem. Kurde, wam powiem, ciekawa, fajnie wygląda. Zobaczymy jeszcze dzisiaj, jak mi w ogóle wyjdzie ta lampka. Czy będzie wszystko wow. Powinno być. Dobra, lecimy do tej pięknej misji jeszcze. Wiem, krótka misja, ale niestety mamy inną, ważniejszą.
Ralentir, tenez-vous prêts.
Tu ferais bien de parler de ce cadavre à la gare.
Toi, tu as de la chance.
Z ciężkiej broni jeszcze byłoby ciekawie zagrać, nie? Zawsze, zawsze fajnie się grało z ciężkich.
Une armée de femmes? C'est de la folie! J'en suis.
Quitte à battre le pavé, tirer au fusil, ça me changera du bordel, tiens.
J'en ai assez de passer mes journées allongées.
Une armée de femmes? Où est-ce qu'on signe?
Cette Erwan, elle mijote toujours quelque chose.
50 tysięcy w ogóle za coś takiego. Skupiam się na tych zamkach, więc zero komentarza, skupienie. Tyle wam mówię.
Hé, je te laisse choisir la lanterne à laquelle on va te suspendre. Ça te va? Oh, mort au modéré. Meurs, sauveur. Faites toucher la tête, ça t'aérera les idées.
Chyba trzeba kupić jakąś ciężką broń, co? Jakąś fajną, ciężką broń. Teraz kliknąłem prawą ręką, a nie lewą. Lewą jestem już przystosowany. No, lewa oczywiście od razu wejdzie. No, lewa oczywiście lepiej gra niż prawa. No nic, myślę, że jeszcze zdobędziemy tą kokardkę i na dzisiaj będzie fajnie, fajna zabawa. Skończona. Dobra, tutaj mamy wszystko między drzewami, ta? Dobra, jakoś tutaj wskoczę. Dobra, na drzewie się żegnając, ja was żegnam, do zobaczenia i cześć.